Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Sporo grania przed szachistami. Organizatorzy planują kilka turniejów zarówno dla amatorów, jak i dla profesjonalistów. Festiwal ma być świętem dyscypliny w każdym tego słowa znaczeniu.
Cztery turnieje. Zaczynamy od Pucharu Polonii Amatorów. Następnie mamy turniej dla najmłodszych. W ramach festiwalu postanowiliśmy włączyć w turniej wrocławskiego Krasnala dla najmłodszych dzieci. Następnie mamy turniej kołowy arcymistrzów, na który zaprosiliśmy zawodników m.in. z Ukrainy i z Czech. I następnie również w ramach 9. Międzynarodowego Festiwalu Szachowego Polonii odbędzie się turniej Open, na który szacujemy start około 80 zawodników z całego kraju i zagranicy.
Coraz więcej mieszkańców miasta daje się namówić do spędzania wolnego czasu przy szachownicach. Klub Polonia walczy o to, by dyscyplina stała się wizytówką Wrocławia.
Naszym celem jest propagowanie szachów we Wrocławiu, Wrocław jako miasto spotkań i też między innymi spotkań właśnie tych najmłodszych zawodników z tymi starszymi, żeby się spotkali też przy jednej szachownicy i zagrali razem.
Warto inwestować w młodych i zarażać ich pasją. Do Wrocławskiego Festiwalu Szachowego pierwszy raz włączony został turniej dla najmłodszych.
W festiwal szachowy dołączyliśmy jeden z turniejów wrocławskiego Krasnala, który się odbywa już we Wrocławiu od kilku sezonów. Odbędzie się tam czwarty turniej, który zakończy tak naprawdę ten pierwszy semestr, nazwijmy to, tej imprezy w tym roku. Ostatnie edycje, no to tak naprawdę 80 dzieciaków w wieku tak naprawdę od 6 do 14 lat, więc naprawdę zabawa dla nich przede wszystkim i szansa na zdobycie pierwszych szachowych szlifów.
Zagrać w szachy z Polonią Wrocław będzie mógł każdy. Wszystko dzięki szachownicy, którą znajdziemy obok klubu przy Wita Stwosza.
Szachy plenerowe będą rozstawione, gdyż wiemy, że one się cieszą bardzo dużą popularnością, szczególnie wśród najmłodszych. Chcemy również właśnie turystów zachęcić, gdyż klub jest położony tak naprawdę na trasie między rynkiem a na przykład Ostrowem Tumskim, więc bardzo dużo turystów przechodzi. Chcemy pokazać klub, dlatego jest ta szyba cały czas odsłonięta, więc będzie można po prostu podejrzeć, zobaczyć, szczególnie właśnie tych arcymistrzów, zobaczyć, jak grają.
Festiwal rozpocznie się 20 czerwca, potrwa do 5 lipca.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.